Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Mam niesamowitą przyjemność, zarazem możliwość, by zaprosić siebie i Ciebie w energię następującej pełni. Oto super pełnia, nazwana tak z powodu bliskości Księżyca względem Ziemi, a przynajmniej optycznej bliskości, i uwaga, w znaku ryb. To oznacza, że będziemy dokańczać rzeczy, nastąpi to, co potrzebowało nastąpić, by wydarzyło się to, po co jesteśmy na Ziemi. Nasze kroki skierują się ku przeznaczeniu, czy to rozumiemy, czy też nie. Poznamy odpowiednie osoby, wpadniemy w odpowiedni wir, fraktal okoliczności. Tak oto w tych energiach stanie się coś, co oświetli Twoją drogę. Zbuduj więc swoją moc, przygotuj się, że to zwycięstwo, po które tu jesteś, ono właśnie następuje. To zwycięstwo Cię zmieni. To zwycięstwo wymaga od Ciebie pewnej szczególnej pracy, pewnego dostosowania się do bardzo nowych warunków, do czegoś, czego być może nawet nie zakładałeś w najbardziej śmiałych swoich oczekiwaniach. Rytuał, w który zapraszam Ciebie i siebie, bo oczywiście najpierw przeze mnie przepływa to kosmiczne światło, a później swoim głosem wprowadzam każdego, kto decyduje się wziąć udział w rytuale i zapraszam siebie i Ciebie w rytuał pełnej skuteczności. I teraz uwaga. Jest to oczywiście działanie magiczne, które stanowi wręcz praktyczną definicję białej magii. A nawet powiem więcej, magii świetlistej. To nie tylko kolor, to pewna bardzo, bardzo szczególna częstotliwość. I teraz w tej magii najważniejsze jest, ażeby połączyć się w tak mocnym czasie, w tak wyjątkowej manifestacji ze swoim najwyższym jestem, ze swoim najważniejszym pragnieniem na ziemi, ze swoim celem duszy, ze swoją przyczyną. Jeżeli wiecie o sobie już takie rzeczy, jeżeli zdajecie sobie sprawę z tego, o czym jesteście, przyjdźcie z tym w sercu, w intencjach, a nawet w formie spisanej na kartce. Żeby ten rytuał wykonać właściwie, pamiętajcie, że należy odpowiedzieć sobie na pytanie, co Ty osobiście nazwiesz sukcesem tego rytuału za miesiąc, za rok, w momencie, kiedy ten rytuał się dzieje. No i oczywiście W objęciu całego spojrzenia oczywiście na wieczność. Co uczyni Ciebie najbardziej szczęśliwym i dumnym na poziomie duszy, że właśnie zrobiłeś to w tym momencie i że stało się to w okolicznościach magii, a więc w okolicznościach uniesionych. Pamiętaj, że świat swoją konstrukcją ma taką tendencję do dzielenia się na sferę sakrum i profanum. Ma takiego rodzaju grawitację ku temu, co bardzo ziemskie, bardzo osadzające i ku temu, co boskie. To są, zdawałoby się, dwie windy i one mogą prowadzić w różnym kierunku. Więc teraz tak, to pełnia w rybach, więc wróci do Was również wspomnienie tego, co mogło się wydarzyć, a się nie stało. Nie pozwólcie, by Wasza winda poprowadziła Was w dół Waszego DNA. Pamiętajcie, że macie na to wpływ. Także wejdźcie w miłość, wejdźcie w to, co daje Wam radość, wejdźcie w to, co Was unosi. Zanim przyjdziecie do restauracji, umyjcie ręce. Zanim wejdziecie w rytuał, wejdźcie w taki stan siebie, który uczyni Was zdolnymi po prostu do pracy z magią. A w momencie, kiedy mówimy o rytuale pełnej skuteczności, chronionym przez moce anielskie i archanielskie, mówimy o strumieniu magii, który wchodzi w życie w sposób natychmiastowy. Stajesz się źródłem tego działania, wysłany jest ten impuls magii wszędzie tam, gdzie jesteś, zawsze tam, gdzie jesteś. I to przebudowuje względem Twojej woli. Pamiętaj, że kiedy tworzysz w ten sposób, warto podejść do tego poważnie, również w swoim przygotowaniu. Czyli jeżeli w momencie dopełnienia, w momencie, kiedy rytuał jest publikowany, Ty nie czujesz się na siłach, by zwibrować się ze swoim najwyższym jestem, jeżeli coś Cię wyprowadziło z równowagi, pamiętaj o tym, by dać sobie ten czas. Zrób ten rytuał nawet tydzień później, nawet więcej. Dołóż do niego nawet i rok później. Jeżeli to właśnie za rok od tego momentu poczujesz gotowość i taki dom w pewności, że chcesz, by coś stało się na pewno. Bo ta energia taką pewność po prostu potwierdza życie. Oto znak ryb, zodiak, który gromadzi w sobie doświadczenie wszystkich 12 domów zodiaku. Zodiak dopełniający, taki, który daje spojrzenie, przebudowanie w kolejną wersję rzeczywistości, w kolejną warstwę siebie, który daje bezpośrednio ten ewolucyjny wpływ. No, w tym czasie my się też uczymy od siebie czegoś doskonałego. Gdy słońce jest w tym czasie, zdajemy sobie sprawę, dochodzi do naszej świadomości, W okolicach marca, co takiego dzieje się z naszym obrazem, jak nas inni widzą, jak my chcemy siebie postrzegać. Dochodzi do nas nasz sukces, dochodzi do głosu nasz imperatyw wewnętrzny, czyli to, co słońce, świadomość chce nam powiedzieć o dokończeniu spraw w domu ryb. I to takie spojrzenie transcendentalne, bez oceny, takie, które gwarantuje skuteczność, przenosi się również, gdy to księżyc znajduje się w domu ryb. A więc teraz ta pełnia 18 jest to pełnia, która wpisze w nasze DNA, w każdego człowieka, który się interesuje astrologią i który się nie interesuje, w każdego, który chodzi po ziemi, pije wodę, oddycha powietrzem, taką szczególną informację. Oto nasza podświadomość dojdzie do takiego olśnienia. Oto zdamy sobie sprawę z tego, co jesteśmy tutaj uczynić i podsumujemy, czy robimy to dobrze, czy w ogóle robimy coś w tym kierunku, czy może też niekoniecznie. Czy może zamiast dawać światu lekarstwo na smutek swoją sztuką, na przykład sialiśmy pietruszkę, bo tak nam kiedyś powiedziała jakaś wróżka, albo przez sen coś takiego nam się pojawiło. Pamiętajcie, podążajcie za tym, co mówi dusza. Kiedy jesteśmy w znaku ryb, dusza ma nie tylko głos, którym nam coś przekazuje do środka serca, ale każda nasza komórka, każde życie w człowieku wibruje tą informacją duszy. Wszystko, co jest, wszystko, co istnieje, dosłownie prowadzi ku temu. To teraz dusza ma nie tylko wpływ na ciebie, jakby szeptała do ucha. Teraz dusza ma megafon albo boomboxa, jak LL Cool J. Błogosławię. Finez już nie z tej ziemi, ale wprowadza niesamowicie dobrą, pozytywną zmianę, nawet w formie aż tak hardkorowego hip-hopu. Pamiętajcie, by w tak ważnym czasie zwrócić uwagę na to, że od czasu, kiedy urodziły nas nasze matki, urodziliśmy siebie sami po raz kolejny, a niektórzy z nas nawet otrzymali już tę trzecią klepsydrę. Wiedzą, że teoretycznie zdaniem lekarzy lub nawet samego siebie nie powinni na tej ziemi zgodnie z logiką dłużej egzystować. A jednak są. I będący na trzeciej klepsydrze, ci, którzy po tym, gdy urodziła ich matka, po tym, gdy urodzili się sami, dostali trzeci czas od Boga, dostali ten czas najwyższy.
Ten piasek w klepsydrze nie skończy się, dopóki nie wykonają zadania. Ale kiedy przestaną wykonywać zadanie, okaże się, że nigdy go nie było i zniknął. Oto czas od Boga. To nie są ćwiczenia. To czas najwyższy, czyli ostateczny. Pamiętajcie, że na naszych oczach upada ten świat, w którym to byliśmy tak bardzo uciemiężeni, zmęczeni jeszcze chwilę temu. Ten, który doprowadził do wszelkich skrajności, do wszelkiej tolerancji różnych odmian zła. To musiało stać się aż tak zeskrajnione, aż tak komiksowo wręcz złe, wynaturzone, żeby nikt nie miał wątpliwości, że należy to zabić. Znak ryb zakańcza. Opiekuje się ta wartość, ten dom znakiem omegi. Opiekuje się znakiem trzech dziewiątek. Tą sekwencją, która nadaje koniec po to, by mógł nastąpić jakiś nowy początek. Tak oto nowy początek świata, era wodnika, rok dziewiątki, pierwsza pełnia, super pełnia w domu ryb. I te wszystkie symbole, które nakładają się na ruch planetarny, błogosławiący człowiekowi ku zmianie, dostosowujący DNA, to wszystko, co obserwujemy, no, biorąc pod uwagę planety, a więc inne środowiska zamieszkające Układ Słoneczny, to wielkie i potężne informacje, ale to nic w porównaniu do informacji, które są związane z główną gwiazdą Układu Słonecznego, a więc po prostu ze Słońcem. A Słońce zadziwia naukowców, onieśmiela poetów i wręcz zaskakuje nawet mistyków, którzy sięgają swoją wiedzą i metaforami naprawdę wysoko i głęboko, bo okazuje się, że taka aktywność słoneczna, to co nie tylko jako promienie ultrafioletowe, ale co jako jasność światła, co jako pewne impulsy aktywności dociera do człowieka, to jeszcze nie było wcześniej dane naszemu gatunkowi. I tak jak wiecie, że może na człowieka wpłynąć Merkury w retrogradacji, zdajecie sobie sprawę, że inaczej działamy, kiedy mamy nad głową kwadratury, inaczej, kiedy mamy sekstyle. Tak może się okazać, że no niestety, ale mamy w sobie całkiem sporo takiej energii reagującej na słońce dość impulsywnie. Potrzebujemy się przespać, przebudować. Wszystko eskaluje. Wiele rzeczy zaognia się ze skrajnia po to, żebyśmy je zobaczyli. Te wybuchy solarne, te powiedzmy wręcz wyrzuty mocy słońca ku Ziemi, oczywiście nie są w żaden sposób wycelowane w nasz gatunek. Nie jesteśmy, nie bądźmy aż tak egocentryczni. Jest to związane z naturalnym życiem galaktyk. I w wyniku tego życia, w wyniku ewolucji na tym poziomie, jako człowiek, jako gatunek, transformujemy, przemieniamy się w zupełnie nowy poziom nie tylko człowieczeństwa, ale i swoich możliwości. Z tego, czym byliśmy, stajemy się człowiekiem transcendentalnym. Człowiekiem, który wchodzi w przemiany, powoduje przemiany, który to, co zastał, zmienia w takie, które chce po sobie zostawić, bądź też którym chce żyć przez cały czas swojej obecności na Ziemi. Oto jesteśmy optymalizatorami do tego, co zastaliśmy. Jesteśmy tymi, którzy mogą to napisać wyżej, poprawić, uczynić piękniejszym, nadać temu jakieś życie. A z kolei nie jesteśmy w stanie w żaden sposób, patrząc na ludzi, zobaczyć tego w dotychczasowości. Więc przygotujcie się, żeby porzucić swoje myślenie zwyczajami. Nawet jeżeli wcześniej wchodziliście w jakieś procesy, które okazywały się dla Was niekorzystne, a teraz wydaje Wam się, bądź nie tylko, czujecie, że potrzebujecie coś zrobić takiego, sprawdźcie, czy przypadkiem nie jest to tak, że trenowaliście do nowego czasu, w którym już umiecie to zrobić. Ale teraz to nie są ćwiczenia. Teraz wszystko dzieje się naprawdę. A tu wchodzimy w czas, gdy człowiek, który trenował siebie do jakiejś misji, przygotowywał się do czegoś, wchodzi w taki full kontakt z tym. I z tej konfrontacji wychodzi piękna zmiana, piękny sukces, piękna, wspaniała wręcz częstotliwość duszy, która coś osiągnęła. Nie bójcie się tego. Pamiętajcie, że wielu boi się sukcesu, bo nie wiedzą, jak żyć czymś, co jest czymś innym niż dążenie. Nie mają pojęcia, co będzie później, gdy już dobiegną do tej mety, gdy już osiągną ten szczyt, gdy już będą z tym wymarzonym partnerem w tym wymarzonym domu i będą prowadzić to życie, którego chcą, bo do tej pory umieją tylko do tego dążyć. Do tej pory umieją to zmieścić pomiędzy swoją rzeczywistością, ale czy umieją całą tę rzeczywistość zostawić za sobą, żeby wejść w to doświadczenie i, uwaga, przebudować się ku temu doświadczeniu? Jeżeli jesteście gotowi odpowiedzieć sobie na te pytania, spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Pełnia w znaku ryb, super pełnia w znaku ryb będzie nam przyświecać. Takie zadanie domowe, zanim wejdziecie w częstotliwość rytuału. Wejdźcie w miłość. Miłość równa się moc. Tak jak magia równa się muzyka. Jeżeli kochacie jakiś utwór muzyczny, jeżeli czyjś głos jest Wam szczególnie ważny, przebuduje Was w jakąś taką fajną częstotliwość, użyjcie tego, bądźcie w tym. Jeżeli to Wasz śpiew albo Wasz dźwięk, Wasz jakiś rodzaj obecności w dźwięku Da Wam takie uniesienie, bądźcie w tym. Przygotujcie się. To jest Wasze intro, by zrozumieć to, co się wydarzy później. Kolejna rzecz, miejcie coś do pisania. Czasami potrzebujecie coś napisać i odczytać z mocą. Może się to przydać. I jeszcze jedna. Po prostu dajcie sobie ten czas, a to, czego chcecie, będzie miało miejsce. Żyjemy w czasoprzestrzeni, niezależnie od tego, w której gęstości. Witam w świętej, unoszącej, mistycznej i transcendentalnej, unoszącej ku boskości energii Domu Ryb. Oto czuć już tę pełnię. Jeżeli jesteście gotowi ustanowić magią, bądźcie. I przygotujcie się na to, że po każdym zwycięstwie następuje cały rozdział tego zwycięstwa. Nie jest trudno coś złapać w swoje dłonie. Jest czasami trudno utrzymać to lub też rozwinąć. Pamiętajcie, sukcesy wymagają Was w pełnej mocy. Miłość to moc, miłość to moc, miłość to moc. Abracadabra. Spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Na Patreonie oczywiście dostęp macie automatyczny, natychmiastowo, gdy nagrane, z pełnym opisem. Natomiast na Allegro pewnie parę godzin później. Ale znajdźcie nas. Jesteśmy. Tak oto magia jeszcze nigdy nie była aż tak dostępna i uwaga, aż tak skuteczna. Jeżeli jesteście gotowi żyć swoimi marzeniami, zamiast tylko i wyłącznie spędzać czas na myśleniu o nich, to jest ten czas. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Niech Cię prowadzi. Abracadabra.